Cześć, w tym nagraniu odniosę się do wysokiego poczucia własnej wartości i do jednego z trzydziestu elementów, który warto jest przećwiczyć, jak się je buduje. Dlatego, że to, o czym często mówię, poczucie własnej wartości to nie jest coś, z czym się rodzimy, natomiast nis-, z niskim możemy umrzeć zdecydowanie, czyli znam bardzo wiele osób, które nie umiały do tej pory wypracować wysokiego poczucia własnej wartości i tracą na tym na każdym kroku, na wielu krokach ma to przeogromny negatywny wpływ na ich życie. Jeżeli mnie jeszcze nie znasz, ja nazywam się Dominika Matczak, jestem trenerem biznesu i przedsiębiorcą od ponad dwudziestu dwóch lat, a ten kanał jest po to, żeby pomóc Ci być bardziej, żyć bardziej i być może ze mną również też zarabiać bardziej, dlatego że dzięki temu, że nauczyłam się pracować zdalnie i uczę, jak pracować zdalnie, mieszkam od dwóch i pół roku w przepięknej Portugalii. Jak to jest z tym poczuciem własnej wartości? To jeżeli mamy je bardzo niskie albo niskie, to wtedy nie odważamy się wychodzić poza szereg, nie odważamy się mówić, co mamy do powiedzenia, nie odważamy się na zmiany, nie odważamy się na bardzo wiele rzeczy. Tracimy na obszarach zawodowych, tracimy na obszarach prywatnych, tracimy wewnętrznie na poczuciu szczęścia, dlatego że trudno mieć wysokie poczucie szczęścia, jeżeli, jeżeli nie wierzymy w siebie, jeżeli mamy niskie poczucie własnej wartości. To się odbija na wszystkim. Fundamentem sukcesów wszelkich w życiu prywatnym i w życiu zawodowym jest właśnie to, jak my się czujemy ze sobą, czyli na ile my mm, umiemy właściwie zarządzić tym swoim jestestwem, tak? Dlatego, że poczucie własnej wartości to jest jedyna rzecz, której nikt za nas nie jest w stanie zbudować. To znaczy, być może ktoś nam pomógł w przeszłości albo pomaga w teraźniejszości psuć sobie naszą opinię na nasz temat, natomiast to jest mimo wszystko zawsze nasza decyzja. Czyli to my decydujemy, kogo słuchamy, to my decydujemy, czyje zdanie uważamy za istotne, za nieistotne i tylko my możemy zmienić nasze własne poczucie własnej wartości. I stworzyłam już kiedyś kurs, dlatego że ja poczuciem własnej wartości, pewnością siebie, tymi wszystkimi elementami zajmuję się już ponad dwadzieścia, dwadzieścia lat. Pamiętam też takie kursy, które robiłam, które były połączone jeszcze stacjonarnie, które były połączone ze skakami, ze skokami ze spadochronem jako jednym z elementów takiej odwagi i dodatkową atrakcją. To było też niesamowicie ekscytujące. Natomiast teraz w online można to zrobić. Ja mogę być w Portugalii, ty możesz być w dowolnym miejscu na świecie, gdzie masz internet i możesz ze mną przepracować. A skok ze spadochronem możesz sobie zrobić samodzielnie. Notabene polecam. Skakałam cztery razy, pięć razy, ileś tam razy skakałam. I za każdym razem sprawia mi to przeogromną frajdę. Więc z tym poczuciem własnej wartości Ten kurs, który stworzyłam kiedyś, on był trzydziestodniowy. Teraz nauczyłam się też tego, że każdy z nas ma trochę inny rytm i część z nas potrzebuje trochę wolniej sobie pewne punkty przepracować, część trochę szybciej i zdecydowanie dobrze jest zostawić do tego pewną przestrzeń. Dlatego ten nowy kurs zawiera trzydzieści kroków i dzisiaj powiem o pierwszym kroku. Na trzydzieści kroków, których, które odpala się samodzielnie, to znaczy jak zrobisz pierwszy krok, odpalasz sobie drugi, jak zrobisz drugi krok, odpalasz sobie trzeci i mm, można dzięki temu tym lepiej zarządzić. Jak to jest z tym pierwszym krokiem? Pierwszy krok dotyczy wartości. I dlaczego wartości i o co chodzi? Ja oczywiście nie powiem wszystkiego, bo wszystko jest w kursie, natomiast podam Ci zajawkę ważnych elementów właśnie związanych z wartościami. Z tymi wartościami to jest tak, że jest udowodnione, że w momencie, w którym nie żyjemy zgodnie z naszymi wartościami, to automatycznie to w bardzo dużym stopniu wpływa na nasze poczucie własnej wartości. A z tym życiem zgodnie z wartościami to jest nieraz bardzo trudno, dlatego że my bardzo często mamy wartości na poziomie, czyli powtarzamy wartości, które kiedyś gdzieś zasłyszeliśmy, powtarzamy coś, co jest, co jest nam wmówione, że jest dla nas ważne, ale to wcale nie jest zgodne z tym, co jest dla nas ważne. Czyli bardzo często takimi wartościami deklarowanymi i powtarzanymi to jest oczywiście zdrowie, to jest oczywiście rodzina, to jest oczywiście tam kilka jeszcze innych rzeczy, które można by było dodać. Natomiast jeżeli dla kogoś deklaratywnie zdrowie jest ważne, a potem sięga po papierochy, robi różne rzeczy, to pytanie, czy faktycznie posiadanie zdrowia jako wartości najwyższej i działanie przeciwko temu buduje czy nie buduje poczucie własnej wartości. No właśnie, więc w ramach kroku pierwszego, to co jest bardzo ważne, dostaniesz ode mnie szerokie, szerokie, szersze, nie, nie bardzo szerokie, takie, że dasz radę to obejrzeć, nawet jak jesteś bardzo zajęta, szersze odniesienie do tego, z jakiego powodu te wartości mm, warto już sobie przemyśleć, ale jak to zrobić, czyli jak wyjść poza, poza lustro tych nadanych zewnętrznie wartości. Dostaniesz listę przykładowych wartości, takich całą listę pełną bardzo częstych, istotnych wartości, które, które mogą być dla Ciebie inspiracją do ustalenia własnych, w jaki sposób ustalić, jakie są Twoje prawdziwe wartości, ale takie, którym będziesz mogła być wierna, takie, które będą mogłyby być dla Ciebie mm, faktycznie drogowskazem do podejmowania decyzji różnych w życiu, a i co z tym dalej zrobić, czyli kompleksowe odniesienie do tego, jak sobie przepracować temat wartości tak, żeby Ci służył, bo wszystko, co robimy w życiu, możemy dzielić na dwa rodzaje, tak? Albo coś mi służy, albo coś mi nie służy, albo coś mi sprzyja, albo mi nie sprzyja, albo jest dla mnie dobre, albo nie jest dla mnie dobre. Mało co jest neutralne. Czasem coś może być neutralne, ale w większości wypadków coś nas albo przybliża, albo oddala.
A ze względu na ilość bodźców, na ilość możliwości, na ilość wszystkiego, co teraz jest wokół, no to trzeba jeszcze fajniej, jeszcze mocniej, jeszcze bardziej uświadomić sobie siebie, tak? I, a, i um, podejmować takie decyzje i nauczyć się też podejmować takie decyzje, żeby nie iść przez lustro społeczne, tylko faktycznie przez swoje serducho. I jednym z takich elementów, o których też mówię w, w całym cyklu, jest to, że um, trzeba się nauczyć spojrzeć na siebie z boku i, i odnieść wtedy do tego, nauczyć się takiej sztuki obserwacji siebie. Dlaczego to jest takie istotne? Ktoś to kiedyś fajnie powiedział, nie pamiętam gdzie ja to słyszałam, że nóż nie jest w stanie sam siebie pociąć, nie? Mm, a, i w momencie, w którym my chcemy sami sobie dać jakąś informację, jeżeli nie wyjdziemy z tego jestestwa i tak nie spojrzymy na siebie z boku, czyli jeżeli nie, nie nauczymy się tego, w jaki sposób wyobrazić sobie siebie, jak patrzysz na siebie, a nie jak jesteś sobą. I jak nie nauczysz się tego, w jaki sposób nie mm, powiedzieć sobie prawdy, ale nie takiej oceniającej prawdy na zasadzie wygładzającej na plus albo krytycznej na minus, tylko takiej a, prawdy na poziomie stwierdzenia faktów, to trudno jest się ruszyć. Trudno jest się odnieść. Jedną z takich bardzo ważnych elementów w ramach tego cyklu jest to, żeby oduczyć się oceniać. To jest jeden z kroków, jest jeden z punktów, dlatego że w momencie, w którym się będziesz oceniać na każdym kroku za wszystko, to naprawdę bardzo trudno jest mieć wysokie poczucie własnej wartości. Jedną z rzeczy, którą ja Cię oduczę w ramach tego, dać, dam Ci narzędzia, wiedzę i niezbędne ćwiczenie do tego, żeby się oduczyć oceniać, jest właśnie, jest właśnie krok, który, który mówi Ci o tym, przestań się oceniać, tak? Zacznij siebie obserwować, ale przestań się oceniać, tak? Bo to zmieni bardzo dużo. Więc wartości jako krok pierwszy do doprecyzowania Twoich, ale do uświadomienia sobie Twoich, żeby wyjść poza schematy, sztampy pod tytułem zdrowie, rodzina, miłość, coś tam, pieniądze, mm, tylko spojrzeć na to trochę szerzej, trochę mądrzej, trochę bardziej obiektywnie. Włączyć sobie taką refleksję dotyczącą siebie, żeby móc, móc sobie to mm, tak zupełnie inaczej przerobić ze sobą, to to Ci daje możliwość, żeby później podejmować takie decyzje, że mm, Twoje działanie z Tobą będzie Cię budować, a nie będzie Cię rujnować, że Twoje działanie mm, w Twojej codzienności, Twoje decyzje i, i Twoje odniesienie do tego, co robisz, będzie, będzie Ci sprzyjać, a nie na odwrót. I do tego Cię zapraszam. Zobacz, w opisie jest link do, do cyklu. Tam masz opisane też trzydzieści, pod tym, pod tym linkiem zobaczysz te trzydzieści kroków, które są w ramach, w ramach cyklu.
No i zapraszam Cię bardzo serdecznie. To jest już wersja dwa zero, taka zrobiona z bardzo dużą dbałością o to, żeby Ci było jak najłatwiej przepracować z, z każdy z punktów i zdając sobie sprawę z tego, że jesteś bardzo zajętą osobą zapewne, bo każdy z nas jest teraz tak zajęty, że wow. I to jest mega temat do przepracowania pod tym kątem, że świat sprzyja osobom, które wierzą w siebie. Nie wystarczy znosić złote jaja, trzeba umieć jeszcze głośno ich gdakać. Ja Cię nauczę, jak gdakać, ale nie z zadartym nosem, tylko jak gdakać w taki sposób, że będziesz sobie dodawać, ale w taki mądry sposób. Zwróć uwagę, ile razy jest tak, że jak my siebie sami skrytykujemy, to później inni nas krytykują za to samo. Być może masz tak, że nieraz mm, żałowałaś, że powiedziałaś o sobie coś głośno negatywnego, bo potem to ludzie wykorzystali przeciwko tobie, nie? A jeżeli powiedziałaś o sobie coś dobrego, to to bardzo często też idzie za tobą i też jest przyklejone. Tylko chodzi o to, żeby tam była w tym taka fajna finezja, taka lekkość, takie coś. To jest tak, jak można by powiedzieć, ja zmieniłam teraz fryzurę, wracam do moich loczków, to jeszcze nie są loczki, ale już się zaczynają coraz większe i ktoś, kto mnie zna z takich prostowanych włosów z keratyną, może powiedzieć, że o, rozczochrana, a mój syn mówi, ale masz fajne dzikie włosy, pasują do ciebie, nie? No bo ja jestem dzika, w sensie nieokiełznana, w sensie bardzo energetyczna, więc dzikie włosy też pasują. I jak użyłam kiedyś takiego określenia w towarzystwie, no to teraz wszyscy mówią, mmm, ale masz fajne dzikie włosy. Przykleiło się to, nie? A, i, a gdybym powiedziała, ktoś powiedział, że jestem rozczochrana, to pewnie by się przykleiło, no to twoje rozczochrane włosy. Rozumiesz? Tego Cię będę uczyć też, żeby ostrożnie mówić o sobie, ale do siebie i do innych, bo pewne rzeczy się z Tobą skleją. I nie chcesz, żeby niektóre rzeczy się skleiły i chcesz, żeby niektóre rzeczy się skleiły, natomiast też, żeby nie patrzeć na zasadzie samochwała kąta, w kącie stała. Mm, mm, mm. Tego też Cię oduczę, żebyś umiała mówić o, o sobie z dumą, żebyś mówiła, umiała o sobie mówić z miłością i żebyś umiała to robić w taki sposób, żeby to inspirowało, a nie raziło. Kliknij, sprawdź, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to też Cię zapraszam. I w kolejnym nagraniu będzie kolejny krok, który też odrobinę odczaruje. Do zobaczenia!